Spór polityczny między Białorusią a Rosją może okazać się sukcesem również dla Polski. Mianowicie w wymiarze ekonomicznym Polska może stanowić alternatywę dla dostaw rosyjskiej ropy na Białoruś. Poprzez naftoport w Gdańsku ropa może zostać przesyłana ropociągiem Przyjaźń do białoruskich rafinerii. Jest to o tyle istotne z perspektywy państwa polskiego, że takie rozwiązanie sprawy pozwoliłoby Białorusi na bardziej asertywną politykę względem Rosji, która coraz mocniej naciska na kwestię dalszej wzmocnionej integracji pomiędzy tymi dwoma państwami. To wszystko pokazuje, że od początku stycznia Rosja, która już coraz mocniej korzysta z coraz ostrzejszych środków wywierania nacisku na Mińsk, zatrzymała dostawę ropy rosyjskiej do białoruskich rafinerii. Z racji tego, że 20% przychodu białoruskiego budżetu generowane jest z przerobu rosyjskiej taniej ropy i wysyłane dalej na zachód w postaci produktów ropopochodnych, ten budżet, ten przychód jest bardzo istotny dla całości państwa białoruskiego, dla całej gospodarki białoruskiej, która jako gospodarka zamknięta nie ma zbyt wielu możliwości pozyskiwania dewiz dla funkcjonowania codziennego.